Witajcie ludzie, z tej strony Arthas i zapraszam was na kolejny odcinek Harry'ego Pottera. W tym odcinku najpierw udamy się na...
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
I już nas tutaj handlarka przywitała, ale dobra, mniejsza. W tym odcinku udamy się na ceremonię przyznania punktów, ale też najpierw udamy się na pojedynek, bo trzy pojedynki musimy chyba zaliczyć, albo dwa, nie wiem, dobra, meczy nie mamy, ale pojedynki. Dwa pojedynki sobie zrobimy, nie, dobra, trzy pojedynki, albo dwa, nie wiem, dobra, mniejsza. Ale zaliczymy sobie albo dwa, albo trzy pojedynki. Chyba dwa, czekajcie. Dobra, trzy, dwa chyba, nie wiem, dobra, mniejsza. Zaliczymy sobie, dobra, dzisiaj trzy, niech będzie, trzy pojedynki. <clears throat> To wszyscy widzieliśmy.
Dzisiaj, Potter, masz zaszczyt pojedynku z reprezentantem Wielkiego Domu Slytherinu.
Expelliarmus.
Harry Potter pokonał
To było szybkie. Dobra, ale mniejsza, szybko, szybko. Lecimy teraz do następnego pojedynkowicza. Chyba dobrze to powiedziałem.
Potter, masz pojedynek z członkiem twojego domu. Nie spodziewaj się jakichś ulg z tego powodu.
O! Oj, trafił mnie. No, szybko.
Expelliarmus.
<clears throat> Dobra.
Expelliarmus.
Teraz rzucamy sobie Expelliarmus Rictusempra i czekamy, aż on wyprowadzi swój ruch.
Expelliarmus. Expelliarmus.
Dobra, i Expelliarmus Rictusempra. Mylą mi się te zaklęcia, ale dobra.
Potter pobił drugiego.
Rictusempra, no i koniec. Dobra, to już wszyscy widzieliśmy. A ci, co nie widzieli, mają pecha. Niech sobie oglądają poprzednie odcinki. Dobra. No i ostatni jest to ślizgonka. Pokonamy ją.
Dzisiaj, Potter, masz zaszczyt pojedynku z reprezentantem Wielkiego Domu Slytherinu.
Oj!
Nie pozwól, by Potter cię dopadł.
Ojeju, co to jest?
Paruj ciosy.
No, czemu takie małe? Oj, coś mi się dzieje z myszką chyba.
Ślizgonowi zadano niezasłużony cios.
Nie wiem czemu.
Expelliarmus.
Dobra.
Expelliarmus. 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 Expelliarmus.
No, nie mogę... Nie mogłem w ogóle naładować pocisku. Coś mi się z myszką dzieje, muszę sobie nową myszkę kupić.
Expelliarmus. Expelliarmus. Expelliarmus.
Dobra, to szybciutko.
Expelliarmus. Expelliarmus.
Wow. W tenisa graliśmy. <laughs>
Expelliarmus. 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 Expelliarmus.
No patrzcie,
Harry
Expelliarmus.
no wreszcie.
Potter pokonał
No i trzy pojedynki mamy za sobą, idziemy teraz na ceremonię przyznania punktów, szybciutko lecimy. Aha, pokażę wam jeszcze tabelę pojedynków, jesteśmy na miejscu piątym. Jeszcze tylko raz, dwa, trzy, czterech przeciwników i będziemy na pierwszym miejscu.
Dobra, tymczasem idziemy sobie na... A, no właśnie bym zapomniał. Tutaj mamy ukrytą skrzynkę. No i kolejna karta. Ile mamy tych kart już? 36, dobra. No wreszcie tutaj weszliśmy. A teraz wreszcie idziemy na tę ceremonię przyznania punktów. Co już byliśmy.
Witajcie. Nadszedł czas na kolejną ceremonię przyznawania punktów. Zobaczmy, który dom jest w tym tygodniu na czele. Najwyraźniej prowadzi Gryffindor. Harry, chyba czeka cię wizyta w pokoju nagród.
Jak zawsze. Malfoy się patrzy, pewnie mu gul skacze, ale to mniejsza ja. My idziemy sobie zebrać fasolki, bo nam się przydadzą. Bardzo i wreszcie oczekiwane długo. Najlepsza komnata fasolek, najlepsza runda komnaty fasolek. Możemy sobie skakać i to jest bardzo fajne, podoba mi się to. No. Uwielbiam to. Naprawdę bardzo fajne. Skakanie. Ło, skaczemy sobie. No idziemy znowu teraz tutaj. No i gitara, dobra, no i zbieramy już po skakaniu. Teraz sobie zbieramy fasoleczki. Idziemy na drugą stronę. Dobra. Szybki transport na drugą stronę i lecimy teraz do tej komnaty tutaj. Do tego przedziału. Mam już 1200 fasolek. A to jeszcze nie koniec latania, jeszcze tutaj mam latanie. Dobra, nie będę tam tracił czasu na tamte fasolki. Już pozbieram tak jak leci. Szybciej. Mam mało czasu. A fasolki zawsze się przydadzą. Darmowe fasolki. Mile widziane. Dobra. No i niedługo szkoła, ludzie, za 2 dni szkoła, no to jest naprawdę przerażająca wieść, no ale niestety uczeń powinien się uczyć. Wiem, że teraz pletę głupoty, ale to mniejsza. <laughs> Oj. Wakacje się kończą za 2 dni, a my ucznie będziemy się uczyć. Wow, ta fasolka się odbiła <laughs> od sufitu. Dobra. Już powoli się nam czas skończy.
A mamy już 1300 fasolek. No to oczywiście wszystko wydamy na karty, bo już Nimbusa 2001 i zbroję też mamy. Ale to sam koniec gry raczej wszystko wydamy, bo teraz się tak za bardzo nie opłaca. Chociaż te karty brązowe, ale... Nie wiem, dobra, to może pod sam koniec gry wszystko. Nie wiem, właśnie tak się zastanawiam z tymi brązowymi kartami, bo to dodaje życie, nie? Ale dobra, mniejsza, to zrobimy na koniec. Wszystkie karty kupimy. Dobra, koniec czasu. Co mamy teraz zrobić? Dobra, idziemy przed siebie.
Hej, Harry, jęcząca Marta jest czymś bardzo zdenerwowana.
To znaczy bardziej niż zwykle?
Słyszałem jej płacz już na schodach. I znowu zalało korytarz.
Chyba nie myślisz, że był kolejny atak, co?
Wszystko mogło się zdarzyć. Chodź, zobaczymy, co się dzieje.
No idziemy. Tu byliśmy? Nie, nie było nas tutaj. Czemu mnie tu nie było? O proszę, nie było mnie tutaj. No nie wiem, czemu mnie tu nie było. Dobra, zbieramy wszystkie fasolki i lecimy do tej Marty jęczącej. Ludzie, ludzie.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
To już niedługo koniec jest Harry'ego Pottera Komnaty Tajemnic. Będziemy zaczynać Więzienia Azkabanu. Niedługo jeszcze z dwa odcinki i koniec. Tak mi się wydaje. Nie wiem, ile to będzie odcinków, ale tak mi się wydaje, że jest dwa odcinki i koniec Harry'ego Pottera.
Szybciej, Harry!
No i właśnie, tutaj mamy teraz latanie. Polatamy sobie. Wow. I tak, najpierw to.
Hej, Harry, chcesz...
No, przepraszam was ludziska, witam was ponownie, ale jakiś błąd mi wyskoczył. No tak to jest w przypadku starych gier. Jakiś błąd, nie wiem czy to był jakiś error o pliku nieznanym, że jest jakiś błąd pliku nieznanego.
Hej, Harry, jęcząca Marta.
Dobra, to już znamy, pominiemy to szybko. No i lecimy do tej jęczącej Marty. No przepraszam was za ten błąd, ale nie moja wina, wina rzeczy martwych.
Chcesz pohandlować?
Po prostu błąd w przypadku starych gier niestety tak jest, ale dobra, mniejsza z tym błędem. Lecimy do łazienki jęczącej Marty szybciutko. <clears throat> Dobra, jeszcze raz. To też słyszeliśmy. Jeszcze raz polecimy tam do góry, bo tam jest karta.
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
No, tym razem błędu nie ma. <clears throat> No i wzięliśmy srebrną kartę czarodzieja.
Hej, Harry, chcesz coś kupić?
Wow. Dobra, akurat. <laughs> Jesteśmy na miejscu. Super. Biegniemy za Ronem szybciutko. No, chycaj, Harry, chycaj. <clears throat> Wow, kałuży pełno. Ciekawe, co się stało.
Kto to? Chcecie rzucić czymś jeszcze?
Ktoś czymś w ciebie rzucił?
O tak, tam leży.
Ostrożnie! Tata mówił, że książki mogą być bardzo niebezpieczne.
Wygląda jak stary pamiętnik. Należał do T.M. Riddle. Ktokolwiek to był, nic nie napisał. Jest całkiem pusty.
Witaj, Harry. Jestem Tom Riddle.
Jestem w Hogwarcie i dzieją się straszne rzeczy. Czy wiesz coś o komnacie tajemnic?
Oczywiście, że wiem o komnacie tajemnic. Kiedy byłem na piątym roku, komnata została otwarta i potwór zabił dziewczynkę. Wykryłem, kto otworzył komnatę i wyrzucono go ze szkoły. Mogę ci pokazać, jak chcesz. Mogę ci pokazać moje wspomnienie nocy, kiedy go schwytałem.
Harry był oczarowany wspomnieniem, które pokazał mu Tom Riddle.
No jak widzicie, jesteśmy teraz w wspomnieniu Toma Riddle'a.
Chodź, trzeba cię stąd zabrać. No już, do pudełka. Tak, właśnie. Chodź. Właśnie tak.
Oni nas nie widzą.
Dobry wieczór, Rubeusie.
Co tu robisz, Tom?
To już koniec. Wiem, że nie chciałeś nikogo zabić, ale potwory to nie małe pieski.
On nikogo nie zabił.
Daj spokój. Jedyne, co szkoła może teraz zrobić, to zadbać, by potwór, który zabił tę dziewczynkę, został unieszkodliwiony.
To nie był on. Nie zrobiłby tego.
Odsuń się.
Wow, to jest pająk, wielki pająk. Już z takim czymś się spotkaliśmy, a to był Tom Riddle, ten co leżał na dupie teraz.
Harry zawsze wiedział, że Hagrid ma niestety upodobanie do wielkich i okropnych stworzeń.
Był jednak równie pewien, że Hagrid nie potrafiłby nikogo zabić.
Riddle mógł złapać nie tego, kogo trzeba. Może jakiś inny potwór zabijał ludzi.
Jak myślisz, ile tu się pomieści potworów?
Wiedzieliśmy, że Hagrida wyrzucono, a ataki pewnie wtedy ustały. Inaczej Riddle nie dostałby nagrody.
Pamiętnik Riddle'a zniknął.
Co?
Ależ tylko Gryfon mógł go ukraść. Nikt inny nie zna naszego hasła.
No właśnie.
Teraz zabić, rozszarpać.
Rozedrzeć!
Znowu te głosy, no.
Głos! Znowu go słyszałem. Wy nie?
No właśnie.
Ja nic nie słyszałem.
Harry, chyba coś zrozumiałam. Muszę iść do biblioteki.
Ale McGonagall mówiła, że mamy tu siedzieć, o ile nie idziemy na lekcję.
A ja muszę pogadać z Hagridem. Jeśli to on wtedy wypuścił potwora, wie, jak się dostać do komnaty tajemnic.
Domek Hagrida jest na ziemiach szkoły. Harry, ale przecież o tym wiesz. Chodź za mną, Harry.
No właśnie, idziemy teraz do Hagrida.
Alohomora.
I zobaczymy, co się tam dzieje. Musimy go zapytać o to wszystko, co się teraz dowiedzieliśmy, bo to jest podejrzane. No, Hagrid <laughs> zabiłby jakąś dziewczynkę, no to jest nieprawdopodobne, ale no niestety. Wszystko bywa czasami tak, że nawet taka niewinna osoba może skrywać potwora. <laughs> Tak to był taki profesor Quirrell z tamtego roku, co taki jąkadło się wydawał, a był wrogiem Harry'ego i musieliśmy go unicestwić, ale tam widzę skrzynkę i czas... A nie, nie teraz, dobra, to później to zrobię. Może po nagraniu tam wskoczę, bo musiałbym się wracać i tak wszystko robić od nowa. Z tym Lumos i tutaj, a to trochę czasu zabiera. Nie wiem, tak się zastanawiam, czy teraz... Nie, dobra, 5 minut mi zostało, to... Nie, nie idę tam. Idziemy do Hagrida. <clears throat> Tam jeszcze była karta, właśnie sobie teraz <laughs> przypomniałem, dlatego się cofam. Szybciutko to zrobimy i lecimy do Hagrida. Przydałaby się miotła. Byśmy to szybciutko załatwili. Dobra, szybciutko to załatwimy. Skrzyneczka kolejna. Pewnie w niej tylko będą fasolki, ale no zawsze fasolki się przydadzą, prawda? Dwie różowe fasolki. Dobra, idziemy do Hagrida. Tu nas jeszcze nie było. Teraz dopiero będziemy. Widzicie, fajne takie... Taka ziemia jakby wyryta. Wyryty taki dół. Fajne to wygląda.
Cicho! Właśnie do domku Hagrida wszedł ktoś bardzo podobny do Lucjusza Malfoya.
Ciekawe co się dzieje.
Jest źle, Hagridzie.
Bardzo źle.
Bardzo źle. 4 napaści na dzieci niemagicznego pochodzenia. To już zaszło za daleko.
Jako przewodniczący Rady Nadzorczej Szkoły muszę zadziałać i zabrać cię stąd.
Zabrać? Dokąd? Nie do więzienia dla czarodziejów, nie do Askabanu.
Niestety tak. To przykre, Dumbledore, ale wszystkich 12 członków Rady uznało, że ty także powinieneś odejść.
No, szkoda.
Od tej chwili jesteś zawieszony w pełnieniu obowiązków dyrektora Hogwartu.
Jeśli Rada Nadzorcza chce, bym się usunął, Lucjuszu, to oczywiście odejdę.
Nie.
Jednak przekonacie się, że naprawdę opuszczę tę szkołę dopiero kiedy nikt tutaj nie pozostanie wobec mnie lojalny. Zobaczysz też, że w Hogwarcie pomaga się tym, którzy o to poproszą.
Gdyby ktoś chciał znaleźć coś paskudnego, wystarczy, że pójdzie za pająkami. One go zaprowadzą gdzie trzeba. To jest klucz do całej sprawy, tyle powiem.
Chodź już, Hagridzie.
Dobra, dobra, idę.
Teraz dopiero mamy kłopoty. Nie ma Dumbledora. Codziennie będą ataki.
Patrz, tam! Chyba idą do zakazanego lasu.
Dobra, zaraz pójdziemy do zakazanego lasu, ale tam widziałem kartę czarodzieja. Wy chyba też zauważyliście, jak była ta rozmowa z Hagridem, Lucjuszem i Dumbledorem. Dobra, szybciutko, szybciutko, fasoleczki. Tutaj mamy kolejną fasolkę, tutaj mamy do eliksiru i księgę zapisu. Dobra, zapiszemy sobie grę, żeby nie było. I karta, i fasolki. Tutaj było można jeszcze świnie drażnić, ja wam pokażę w którymś odcinku, jak się uda. No. Można było na nie rzucić zaklęcie Rictusempra. Prawdopodobnie, właśnie nie pamiętam, czy Rictusempra, czy jakieś inne. Ale chyba Rictusempra. Dobra, mamy jeszcze trochę czasu. Pójdziemy do tego zakazanego lasu, no i zakończymy już odcinek.
Za wysoko, żeby się wspiąć.
Pomogę ci, Harry, ale do zakazanego lasu będziesz musiał iść sam.
No, nic nowego, zawsze sami chodzimy wszędzie. Dobra, mniejsza. Idziemy. I przydałaby się księga zapisu. Ale dobra, wiecie co? Ja w tym miejscu zakończę odcinek. W następnym odcinku sobie sprawy załatwimy w tym zakazanym lesie. Jak zapis będzie tam, to ja sobie tutaj przejdę i w następnym odcinku po prostu rozpoczniemy w tym miejscu, gdzie tutaj stanąłem, albo nawet przy tym gargulcu. Nie wiem, gdzie mnie zapisało ostatnim razem. Pewnie przy tej księdze zapisu tam gdzieś zapisywałem. Ale to mniejsza. No, jak powiedziałem, w następnym odcinku się udam do zakazanego lasu. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie.